Zamachy terrorystyczne i strach na ulicach po zmierzchu to norma w krajach, które od lat przyjmowały nielegalnych migrantów. Ekspres Republiki Plus zaprasza w podróż po najważniejszych wydarzeniach z kraju i ze świata i gwarantujemy, na naszym pokładzie jest bezpiecznie. Sylwia Krasnodębska, startujemy.
To kolejne święta, podczas których Europejczycy nie mogą czuć się bezpiecznie. W Magdeburgu napastnikiem zabijającym ludzi był imigrant z Arabii Saudyjskiej. Mieszkańcy mówią, że to efekt polityki otwartych drzwi Angeli Merkel. Jeden z mężczyzn uciekających przed policyjną obławą w Krakowie trafił do szpitala wojskowego z raną postrzałową głowy. Tam przeszedł operację, informuje radio R M F. Policja wciąż szuka dwóch jego kompanów. Kolejna policyjna obława prowadzona jest w okolicach Przemyśla. Mundurowi szukają uzbrojonych napastników, którzy w Kniarzycach w powiecie przemyskim ranili mężczyznę. W Ekspresie Plus powiemy także o czterdziestodwuletniej Polce, która padła ofiarą gwałtu zbiorowego we Francji. Tamtejsza policja zatrzymała już trzech młodych mężczyzn z Algierii.
Od kilku lat zamachy terrorystyczne w Niemczech stały się normą. Podobnie sytuacja wygląda w Szwecji, Belgii czy Francji. To nie przypadek, że wszystkie te kraje przez lata prowadziły politykę otwartych drzwi wobec nielegalnych migrantów.
Ataki terrorystyczne w Niemczech nie ustają. Nasiliły się po otwarciu w dwa tysiące piętnastym roku przez Angelę Merkel granic dla nielegalnych imigrantów. Wtedy na podobny krok szykował się rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u.
Zatem proszę odpowiedzieć na pytanie, ilu uchodźców jesteśmy w stanie przyjąć.
Jako kraj jesteśmy przygotowani teraz.
Na co? Na co?
Jako kraj jesteśmy przygotowani na właściwie na każdą liczbę.
W przygotowania Polski na przyjęcie migrantów zaangażowany był również obecny kandydat na prezydenta R P Rafał Trzaskowski.
Polska ma najostrzejsze w Unii Europejskiej przepisy dotyczące łączenia rodzin. To będzie nasza decyzja. Będziemy starać się łączyć rodziny już w procesie relokacji.
Ludzie Donalda Tuska zrozumieli jednak, że większość Polaków nie chce nielegalnych imigrantów burzących porządek w kraju. Dlatego na potrzeby kampanii prezydenckiej w antyimigranckie piórka stroi się nawet sam Donald Tusk.
Po ataku w Magdeburgu już dziś oczekuję jasnej deklaracji pana prezydenta Dudy i PiS o poparciu rządowego pakietu zaostrzającego prawo wizowe i azylowe. Państwo odzyskuje właśnie kontrolę nad granicami i migracją po latach chaosu i korupcji, więc chociaż nie przeszkadzajcie.
Tuskowi odpowiedział były premier Mateusz Morawiecki.
Polską rządzi polityczny cinkciarz. Gdy był szefem Rady Europejskiej, na polecenie Merkel chciał karać Polskę za nieprzygotowanie do przyjęcia nielegalnych imigrantów. W czasie kampanii deprecjonował referendum, następnie je uroczyście unieważnił. Dziś wciska kit o azylu. Co nas czeka jutro?
Odpowiedź jest prosta. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zacznie obowiązywać pakt migracyjny. W ramach przygotowań już teraz w Polsce powstają centra integracji cudzoziemców.
Mężczyzna z raną postrzałową głowy i dwie osoby wciąż poszukiwane przez policję. To aktualny bilans strzelaniny w centrum Krakowa. Stan rannego jest ciężki, przebywa w szpitalu. To dwudziestosześcioletni Gruzin.
Obcokrajowiec przebywa w szpitalu wojskowym w Krakowie. Przeszedł operację. Jego stan jest ciężki. Gdy będzie to możliwe, zostanie przesłuchany. Gruzin i dwóch innych mężczyzn w czwartkowy wieczór uciekali przed policją. Zostali wskazani przez przypadkowego kierowcę, który zauważył, że w zaparkowanym przy ulicy Dietla samochodzie jeden z nich trzyma w ręku przedmiot przypominający broń. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, doszło do strzelaniny i pościgu. Niedługo później przy ulicy Sarego znaleziono opuszczony samochód z przestrzelinami. W środku były ślady krwi. Dramat czterdziestodwuletniej Polki we Francji. W mieście Gap w południowo-wschodniej części kraju doszło do zbiorowego gwałtu na naszej rodaczce. Kobieta przyjechała do miasta, by odwiedzić córkę i przyjaciela. W mieszkaniu obok przebywali przyszli gwałciciele. Mężczyźni napadli na kobietę i dokonali gwałtu. Policję zawiadomił pasierb kobiety. Podejrzani to trzej mężczyźni z Algierii w wieku od dziewiętnastu do dwudziestu dziewięciu lat. Lokalna prokuratura wskazała, że jeden z Algierczyków już wcześniej otrzymał nakaz opuszczenia Francji, którego nie wykonał. Zatrzymani trafili do aresztu. Policyjna obława trwa również w Podkarpackiem. Tamtejsza policja prowadzi intensywne poszukiwania sprawcy postrzelenia mężczyzny w miejscowości Kniażyce, niedaleko Przemyśla. Z informacji radia R M F wynika, że w sprawę zamieszani mogą być obcokrajowcy z Kaukazu. Policja kontroluje wszystkie samochody wjeżdżające i wyjeżdżające z powiatu przemyskiego. Dla dobra postępowania nie są udzielane szczegółowe informacje w sprawie.
W Ekspresie Republiki Plus pozazdrościmy fokom, które pięknie leniuchują na Helu, ale niestety nie tylko miłe wiadomości przed nami.
Tragedia w Chorwacji. Dziewiętnastolatek wtargnął do szkoły i ranił przebywające w niej osoby. Jego ofiary to pięcioro dzieci i dwoje dorosłych. Jest także ofiara śmiertelna. W Operze Śląskiej w Bytomiu można obejrzeć spektakl Gianni Schicchi i Sor Angelica na podstawie jednoaktówek Giacomo Pucciniego. Będzie to połączenie młodzieńczego zapału studentów z pasją doświadczonych muzyków. Świąteczny Mikołaj dociera wszędzie, nawet jeśli czekający na niego mieszkają daleko na bezdrożach Alaski. Święty przyleciał do nich samolotem, oczywiście obładowany prezentami.
Tragedia w szkole podstawowej w Zagrzebiu, stolicy Chorwacji. Nastolatek zaatakował nożem uczniów i nauczycielkę. W wyniku napaści zginęła jedna osoba. Napastnik został już zatrzymany.
Dziewiętnastoletni chłopak wtargnął do przypadkowej klasy i ranił nożem nauczyciela oraz kilkoro uczniów. Do szpitala trafiło pięć osób, w tym nauczyciel, którego obrażenia są bardzo poważne. Życia siedmioletniej dziewczynki nie udało się uratować. Młody mężczyzna był uczniem tej placówki. Napastnik został zatrzymany. Na razie nie wiadomo, co spowodowało atak nożownika. Dziś Dzień Pamięci o poległych i zmarłych w misjach i operacjach wojskowych poza granicami państwa. Został on ustanowiony po tragicznym wydarzeniu z dwa tysiące jedenastego roku. Pięciu polskich żołnierzy dwudziestej Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej zginęło w Afganistanie wskutek eksplozji miny pułapki. Reporter Republiki Rafał Stańczyk pojechał do naszych żołnierzy stacjonujących na Łotwie, by przekonać się, jak wyglądają realia służby na wschodniej flance NATO. Relacja z tego wyjątkowego spotkania w programie dzisiaj o dziewiętnastej.
Na bezdrożach Alaski święty Mikołaj zamienił sanie na samolot transportowy, na pokładzie którego czekał już odpowiedni na trudne warunki drogowe pojazd terenowy. Czyli tak, w samolocie samochód, a w samochodzie zapewne prezenty. Wszystko po to, by dotrzeć do dzieci z miasteczka przysypanego śniegiem.
Pani pilot, lecimy, a kierownikiem tej podniebnej wycieczki jest Święty Mikołaj. Wraz z nim pani Mikołajowa oraz trzydziestu jeden żołnierzy Gwardii Narodowej, to znaczy pomocników. Ho, ho, ho! Mikołaj właśnie wysiada, a jego wór z prezentami żołnierze wypełnili zabawkami, książkami i smakołykami. Ponoć przyjazd świętego poprzedziło wspólne odśnieżanie, ale czego się nie robi, by mieć zabawy popachy, a do tego zobaczyć radość na twarzach dzieci. Alaska przysypana śniegiem, ale na Helu pogoda na wylegiwanie. Każda foka to wie, a tych przybyły istne tłumy. Takiego oblężenia w sezonie mogą im pozazdrościć nawet Gdańsk czy Międzyzdroje, ale badacze i wolontariusze ze stacji morskiej imienia Krzysztofa Skóry w tej foczej grupie dostrzegli dawną pacjentkę, Kasię. Ta była niewidziana na Helu od czternastu lat. Przez ten czas w pełni wydobrzała i jak widać tryska zdrowiem. Mimo że trudno było ją dostrzec wśród foczych parawaniarzy, czujne oko jednego z opiekunów namierzyło dawną kuracjuszkę. I jak tu nie mieć pieczy nad takimi miłymi zwierzątkami?
Mija sto lat od śmierci włoskiego kompozytora Giacomo Pucciniego. Jego utwory cechowała wyjątkowa ekspresja i mocne podkreślanie momentów dramatycznych. W Operze Śląskiej w Bytomiu odbyła się premiera mało znanych jednoaktówek kompozytorów wszechczasów.
Połączenie pasji doświadczonych muzyków z młodzieńczym zapałem studentów to efekt pracy nad jednoaktówkami Gianni Schicchi i Sor Angelica Giacomo Pucciniego. Oprócz doświadczonych artystów znanych z Opery Śląskiej swoją cegiełkę włożyli młodzi soliści z Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach. Studenci zdobyli cenne umiejętności techniki wokalnej, a także przekazywania emocji na scenie. Reżyserem spektaklu jest Michał Zdaniecki. Sztukę można obejrzeć także dziś wieczorem w przeddzień sto sześćdziesiątej szóstej rocznicy urodzin Pucciniego.
trzydzieści siedem dzieł z Narodowego Muzeum Sztuki imienia Bohdana i Warwary Chanenków w Kijowie do zobaczenia w Warszawie. W Zamku Królewskim można podziwiać obrazy i rzeźby z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku. Obiekty te nie były wcześniej w Polsce prezentowane. Wśród dzieł znalazły się Polonika, w tym portret Stanisława Augusta w stroju Henryka czwartego, Elizabeth Vigée-Lebrun. To jeden z dwóch znanych dotychczas wizerunków monarchy namalowanych tuż przed jego śmiercią. Kolekcja obejmuje również dzieła mistrzów włoskich, flamandzkich, francuskich i hiszpańskich. Została wypożyczona Zamkowi Królewskiemu w Warszawie w celu zabezpieczenia na czas wojny na Ukrainie.
Na niebie ujrzymy coraz więcej słońca, ale oczywiście nie ma to nic wspólnego z ciepłem. Synoptycy ostrzegają, będzie zimno. W poniedziałek w Polsce dominować będzie pochmurna aura z temperaturami od dwóch stopni na wschodzie do czterech na zachodzie. W Wigilię pogoda nieco się poprawi, miejscami pojawi się słońce, a temperatury wyniosą od jednego stopnia na południowym wschodzie do czterech stopni na zachodzie. W Boże Narodzenie przeważnie słonecznie, nigdzie nie spodziewamy się opadów. Najchłodniej jeden stopień na Podlasiu. Ciśnienie będzie stopniowo wzrastać, osiągając tysiąc dwadzieścia hektopaskali we wtorek i tysiąc osiemnaście w środę. To dobry czas na spacery w zimowej aurze, byle nie o szesnastej pięćdziesiąt pięć, gdy w Republice jest ekspres. Druga, a może nawet trzecia młodość Łukasza Fabiańskiego. Jeszcze na początku sezonu bramkarz West Hamu musiał godzić się z rolą zmiennika. W pewnym momencie wykorzystał jednak swoją szansę i na stałe wywalczył bluzę numer jeden. W nagrodę włodarze klubu postanowili uhonorować najstarszego obecnie gracza angielskiej Premier League.
Formę Fabiańskiego można określić mianem kosmicznej. Polak wielokrotnie ratował West Ham przed utratą bramki, przypominając kibicom lata swojej świetności. Zarządzający klubem postanowił więc zaproponować Fabiańskiemu nową dwuletnią umowę. Oznacza to, że trzydziestodziewięciolatek może jeszcze poprawić swoją i tak już wysoką pozycję w klasyfikacji liczby ligowych występów. Obecnie ma ich aż trzysta siedemdziesiąt jeden, co plasuje go na sześćdziesiątym piątym miejscu. Od czołowej pięćdziesiątki i statusu legendy dzieli go już tylko dziewiętnaście spotkań. Marco Odermatt potwierdza wielką formę, wygrywając na trasie zjazdu we włoskiej Val Gardenie. Broniący tytułu Szwajcar wskoczył na pozycję lidera generalki. Zażarta walka toczyła się o miejsca na podium. Drugiego na mecie Franco von Allmena i siódmego Romeda Baumana przedzieliło zaledwie siedem setnych sekundy. Na trasie supergiganta w szwajcarskim Saint Moritz natomiast po złoto sięgnęła Cornelia Hutter. Austriaczka objęła prowadzenie w wyścigu o kryształową kulę.
Udane zakończenie dla Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Kędzierzynianie pokonali rewelację sezonu Norwid Częstochowa trzy do zera i tym samym gonią czołową trójkę plus ligi. Do trzeciego Aluronu Warty Zawiercie brakuje zaledwie dwóch punktów. W dzisiejszym hicie natomiast Jastrzębski Węgiel ograł Asseco Resovię trzy do zera, umacniając się na pozycji lidera. Pomarańczowi mają sześć oczek zapasu nad drugim w stawce Projektem Warszawa.
Wiele wskazuje na to, że Marcin Romanowski nie może liczyć na bezstronną, sprawiedliwą procedurę prawną w Polsce Donalda Tuska, powiedział dla portalu niezależna kropka p l ważny polityk Fideszu i szef Parlamentarnej Komisji Spraw Zagranicznych Zsolt Németh. Jak to uzasadnił?
Rząd Tuska nie tylko przeprowadził czystkę w sądownictwie, ale także systematycznie lekceważy immunitet parlamentarny i prezydenckie ułaskawienia, aby wykorzystywać prawo karne jako narzędzie przeciwko rywalom politycznym. Jeśli chodzi o sprawę Romanowskiego, został on aresztowany latem tego roku pomimo immunitetu jako członek Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy i został zwolniony dopiero po oficjalnym proteście przewodniczącego zgromadzenia do polskich władz.
Fakt, że ktoś musi dziś uciekać z Polski z powodów politycznych, świadczy przede wszystkim o samej Polsce, a nie o kraju, który udziela azylu, podkreśla Węgier. Polecamy tekst na portalu niezależna kropka p l i polecamy również program Dzisiaj.
Zamach terrorystyczny w Niemczech, klęska proimigranckiej polityki. Azyl dla posła opozycji, Węgry przeciwko politycznej zemście Tuska. Czas na narty. W Białce Tatrzańskiej rozpoczyna się sezon zimowy.
Dziś sobota, nie zapominajmy, że za chwilę Ekspres Republiki Luz, w którym zaprosimy Państwa na koncert kolęd w Republice. Koncert ten będzie najpiękniejszy pod słońcem, a właściwie pod Gwiazdą Betlejemską. My spotykamy się jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.